Witam Państwa na pierwszym ogólnoświatowym polskim festiwalu kultury ramów.
To jest bardzo trudna kwestia, ale na szczęście Don Tomcio sobie poradzi.
Dom Tomcio, który twój domcio przed Państwem na gitarze gra, a śpiewa
Śpiewa Don Karolcio.
rolek, który nie ma rolek. Zbieramy na rolki.
Przed Państwem pierwszy odcinek.
Tak. To pierwsza piosenka, która nam wiele mówi o tej kulturze, czyli po prostu mój ramię.
O, ramię. Wyrwałeś mi ramię. Teraz siedzę przed komputerem. Bez ręki. I potrzebuję
Uje.
drugiej osoby
Aha.
do poruszania myszką. Bo pisać tylko mogę jedną ręką. Ale to bardzo ciekawe. Dlatego śpiewam. Dzisiaj. Ej, tego nie kasuj, to zatrzymaj się. No nie.